Święty Michale Archaniele, przemożny nasz orędowniku Boga, dziękujemy Ci za to, że przybywasz do tej wspólnoty parafialnej, bo wierzymy w to mocno, że jesteś naszym patronem i wspomożycielem. Będziemy tu przed Tobą zanosić nasze modlitwy i prosić Cię, byś zaniósł je przed tron Boga w Trójcy Świętej jedynego w niebie. Ty jesteś tym, który zwyciężył starodawnego smoka, Lucyfera, który sprzeniewierzył się Bogu, stoczyłeś z nim walkę na niebie i wygrałeś dobro swoim zawołaniem, któż jak Bóg. Odwracamy się środkiem. Opuść. Ksiądz proboszcz teraz dokona aktu symbolicznej koronacji figury świętego Michała Archanioła na znak, że święty Michał Archanioł ma królować w naszych sercach, ma w naszych rodzinach, że zawsze mamy opowiadać się za dobrem w swoim życiu, wybierać dobro. Teraz figura świętego Michała Archanioła zostanie ustawiona na miejscu przebywania, gdzie święty Michał Archanioł będzie odbierał od nas wszystkich cześć. Kochani moi, tu. Dobra.
Książę Niebieski, święty Michale, Ty sprawy ludzkie kładziesz na szale. W dzień sądu Boga na trybunale, bądź mi patronem, święty Michale. W dzień sądu Boga na trybunale, bądź mi patronem, święty Michale.
Witamy Cię, święty Michale Archaniele, w tej wspólnocie parafialnej. Teraz powitają Cię dzieci oraz sam gospodarz, ksiądz proboszcz. Cieszymy się wszyscy, ale za chwilę wyrazimy tą radość, kochani.
Święty Michale Archaniele, wspaniały dzieci, dorosłych patronie, gościmy Cię dzisiaj w naszym kościele, składając przed Tobą swe małe dłonie. Przybywasz z mocą do naszej parafii i z tego się cieszą wszystkie dzieci. Wszak Tyś jest dla nas najlepszym obrońcą, niechaj więc chwała i cześć Twa świeci.
Któż jak Bóg, imię Twoje, o tym każde dziecko wie. Pomaga znosić trudne znoje, opieką swoją otocz mnie. Upraszaj łaski wszystkim dzieciom. Światłem Chrystusa znacz każdą z dróg. Niech w naszych sercach brzmią zawsze słowa: Bóg ponad wszystko, któż jak Bóg.
Jeszcze przedstawiciel parafii powita w imieniu wszystkich.
Gdyby nie Pan, który stanął w naszej obronie. Powiedz Izraelu. Gdyby nie Pan, który stanął w naszej obronie, gdy ludzie przeciw nam powstali, już by nas żywcem strawił ogień ich gniewu, już by nas zmiotły wody i dzikie potoki płynęłyby nad naszą duszą. Już by płynęły nad naszą duszą wody wezbrane. Niechaj będzie błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pastwę ich zębów. Nasza dusza jest jak ptak, który uleciał z sideł ptaszników. Pękło sidło, a myśmy ulecieli. Naszą pomocą jest imię Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Albowiem rozkazał swoim aniołom, aby Cię strzegli na wszystkich Twoich drogach. Na rękach swoich będą Cię piastować, abyś nogą nie ugodził o kamień. Będziesz deptał po żmijach i padalcach i lwa i smoka obalisz. Słowa tych psalmów odczytanych przed chwilą mówią o rzeczywistości, którą symbolizuje ta figura, którą dziś z wielką radością witamy w naszej parafii, figura świętego Michała Archanioła. Wierzymy w to wszystko, co Kościół nasz naucza o aniołach, które są istotami duchowymi, stworzonymi przez Boga, którymi On posługuje się dla realizacji swojego planu zbawienia. Archanioł Michał, tak jak wszyscy aniołowie, jest istotą niewidzialną, ale my, ludzie, potrzebujemy widzialnego przedstawienia, dlatego przyjmujemy i czcimy tę cudowną figurę z Gargano. Aniołowie są nieustannie obecni w życiu ludzi, chronią ich, prowadzą i wspierają w dążeniu do zbawienia. Wspaniale o tym pisał wielki doktor anielski święty Tomasz z Akwinu. Niech obecność świętego Michała, wodza zastępów anielskich w naszej wspólnocie, przypomina nam o opiece Bożej nad nami oraz o konieczności walki ze złem, które od czasu grzechu Adama za sprawą złośliwości szatana niestety jest wśród nas, jest w nas i pośród nas. Niech nasze modlitwy do tego potężnego Archanioła będą wyrazem naszej wiary i ufności w Boże prowadzenie. Niech ta figura stanowi dla nas nieustanne przypomnienie o bliskości nieba i wsparciu, jakie otrzymujemy od Boga poprzez Jego aniołów. Witaj, święty Michale, nasz stróżu i obrońco.
Święty Michale Archaniele, jesteś już pośród nas. Cieszymy się z Twojej obecności. Oczekiwaliśmy i przygotowaliśmy się na ten moment poprzez katechezę i modlitwę. Teraz możemy patrzeć na Ciebie, na Twoje piękne oblicze i cieszyć się Twoją obecnością przez kolejne święte dla nas dni. Wędrujesz po Polsce, wsłuchujesz się w to, co ludzie mają Ci do powiedzenia. Nie są Ci obce żadne ludzkie sprawy, radości, nadzieje i obawy i smutki.
Tak jak zapewne wszędzie, podobnie jest i u nas. Mamy za co Bogu dziękować, mamy czym się cieszyć, mamy za co wielbić naszego Boga i Stwórcę. Będziemy Ci o tym mówić w czasie spotkań modlitewnych. Nam też nie brakuje różnych kłopotów, problemów i zmartwień. Z nadzieją czekamy na uzdrowienia i uwolnienia od słabości, zniewoleń, nałogów i zmartwień. Czekają na Ciebie chorzy, starsi, dzieci, młodzież, nasze rodziny i cała parafia. Wiele osób pragnie przyjąć Twój szkaplerz jako ochronę przed pokusami i działaniem złego ducha. Święty Michale Archaniele, nasze oczekiwania są duże, ale Twoja moc jest o wiele większa. Cieszymy się, że jesteś. Witamy Cię w naszej wspólnocie parafialnej, której patronuje święta Urszula Ledóchowska. Święty Michale, wołamy do Ciebie, któż jak Bóg.
Bóg zapłać w imieniu świętego Michała Archanioła za te piękne słowa powitania. Wyraźmy, kochani, jeżeli się cieszymy, a cieszymy się czy nie? Tak, jeśli się cieszymy, to wyraźmy tą naszą radość gromkimi brawami dla świętego Michała Archanioła. Dobrze, święty Michale, dobrze, że jesteś. Potrzeba nam było Twojej obecności pośród nas. Jeszcze mocniej, chybaśmy obiad jedli. Kochani moi, ta radość na pewno poszła do nieba. Niebo usłyszy, a święty Michał na pewno tą radość tam przeniesie z tej ziemi tam do nieba, do tamtej wiecznej, gdzie wszyscy zdążamy. Kochani, teraz my kapłani udamy się do zakrystii, by zmienić szaty liturgiczne i rozpoczniemy uroczystą mszę świętą, a panią organistkę proszę o pieśń.
Książę niebieski, święty Michale, Ty sprawy ludzkie kładziesz na szale. W dzień sądu Boga na trybunale. Bądź mi Patronem święty Michale, w dzień sądu Boga na trybunale, bądź mi patronem święty Michale. Za protektora bądź i patrona, niech mnie wspomoże Twoja obrona. Uśmierz czartowską zuchwałość srogą, bądź przewodnikiem, bądź mi i drogą. Uśmierz czartowską zuchwałość srogą, bądź przewodnikiem, bądź mi i drogą. Gdy pójdę na sąd z ziemi mieszkania, od piekielnego broń mnie karania i od wiecznego wyzwól więzienia dla najsłodszego Jezus imienia. I od wiecznego wyzwól więzienia dla najsłodszego Jezus imienia. Niech on ostatni żywota skłonie, w idę za Tobą, święty patronie. Tam, gdzie jest żywot, przy tym śpiewaniu, chwała, cześć Bogu, zastępów Panu. Tam, gdzie jest żywot, przy tym śpiewaniu, chwała, cześć Bogu, zastępów Panu.